Dzień dobry kochani, Anna Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Strzelca w czytaniu na październik 2020. Kochani, miłość, praca, finanse dla wszystkich osób będących w związkach małżeńskich, partnerskich oraz dla singli. Jeden duży rozkład, kochani. I na zakończenie czytania specjalne przesłanie dla Was z przecudownej talii kart. Proś, a będzie Ci dane. Jest to prezent od wyjątkowej osoby, od mojej przecudownej sąsiadki, pani Krysi. Niezwykle ciepła osoba, osoba, która niesie uśmiech i której dzień dobry czyni dzień naprawdę dobrym. Dziękuję Pani Krysiu. Kochani, specjalnie z tej talii dla Was przesłanie na zakończenie czytania, tak jak powiedziałam. Poproszę Was, abyście to przesłanie odebrali z głębi swojego serca, aby każdy z Was przyjął je prywatnie, personalnie do siebie i odczytał tak, jak poczuje w swoim sercu. Ja nie będę tutaj robić żadnej interpretacji tego właśnie przesłania. Zabieram się już, kochani, za tasowanie kart i zobaczmy, kochane strzelce, co dla Was na październik 2020. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku Strzelca, dla Waszego najwyższego dobra. Miłość, praca, finanse, osoby będące w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz single dla Waszego najwyższego dobra. Październik 2020. Kochani, tasując te karty, przypominam Wam jednocześnie, powtarzam jak co miesiąc zresztą, iż są to czytania ogólne. Nie ma, kochani, takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. Dlatego jeśli ktokolwiek z Was ma taką potrzebę, czuje taką potrzebę, kochani, abyście rozpatrzyli swoją jakąś indywidualną sprawę, swój indywidualny problem, to ja zapraszam oczywiście do siebie na spotkanie online, twarzą w twarz. Widzimy się i słyszymy poprzez kamerki, rozmawiamy i tam odpowiadam właśnie Państwu na pytania i kwestie, które Was interesują. Jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką ochotę spotkać się ze mną i z moimi kartami, to ja oczywiście zapraszam. Kontakt, kochani, poprzez Messenger. Znajdziecie mnie na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam właśnie składacie Państwo swoje zapytania o możliwy termin takiego spotkania. Bardzo dużo kart tutaj wylatuje, tak zwanych skoczków. Podczas tasowania są to takie pierwsze informacje, które tutaj siły wyższe chcą dla Was, kochani, przekazać. I przypominam Wam jednocześnie, kochani, o tym, iż energie tutaj w tarocie, szczególnie w tych czytaniach ogólnych, są dualne, tak? Nie ma absolutnie takiej Jest taka, nie ma takiej możliwości, tak, aby tutaj to czytanie było spersonalizowane konkretnie dla danej osoby i sytuacji. Tak jak mówię, są to czytania ogólne. Więc jeśli ja kładę rozkład i robię to tak, jakbym robiła dla mężczyzny na przykład, bo tak układają się tutaj karty, a jesteś kobietą, słuchasz tego czytania, to jak najbardziej masz możliwość wymienienia sobie tej energii męską na żeńską. Jest to jak najbardziej, kochani, wskazane i należy, i można to robić. Strzelec, październik 2020. Zobaczmy, kochani, co zatem dla Was tutaj. Karta pustelnika, pustelnik, arkana wielkie, tak, czyli podążanie jakieś takie po omacku, poszukiwanie, tak, a zastanawianie się nad podjęciem jakiejś decyzji, może jakaś podróż, tutaj są też jakieś kontakty poprzez internet, dwójka buław, to jest zastanawianie się. No i potrzeba bronienia swojej pozycji, tak, będą jacyś ludzie, jakieś osoby, sytuacje, okoliczności, wydarzenia, które będą chciały zepchnąć Was z pozycji, ze stanowiska, z pozycji, na której się obecnie znajdujecie. Ale to karty tylko z przełożenia. Zobaczmy, jak to się tutaj odniesie do rozkładu. Okay. Kochani, pokazuje się tutaj jakaś nowa praca, tak? O kwestiach zawodowych, finansowych, może od tego zaczniemy, na tym się tutaj, kochani, skupmy. A pierwsza rzecz, pokazuje się tutaj jakaś nowa oferta pracy, współpracy z osobą, która ma naprawdę jakieś tak pozornie, tak? Ma jakieś tutaj naprawdę duże możliwości, ktoś w karcie maga, twórca, kreator swojej rzeczywistości, ktoś, kto ma wszelkie narzędzia ku temu, aby tą swoją rzeczywistość tutaj wokół siebie kreować. Dla kogoś takiego tutaj jakaś praca, współpraca, bardzo mądry szef, dobry obserwator, człowiek szczery, doświadczony i tak dalej. No i rzeczywiście jest tutaj możliwość podjęcia pracy, współpracy z kimś takim. Natomiast tutaj pokazuje się taka informacja dla Was, strzelce, na październik, abyście, jeśli będzie taka propozycja, tak, podjęcia pracy, współpracy dla kogoś z takiego, z kimś takim, To ewidentnie tutaj wymagane jest od Was przygotowanie kompletne z Waszej strony do takiej rozmowy, do negocjacji z taką osobą. Jest potrzeba bronienia swojej pozycji tutaj, tak? Czyli umowy, przede wszystkim kwestie wynagrodzenia się tutaj pokazują, tak? Bo pokazuje się, że jeśli o siebie nie zawalczycie, nie użyjecie konkretnych argumentów, nie będziecie negocjować i tak dalej, no to mamy kartę złamanego serca i za pracę, którą będziesz wykonywać, a będziesz ją wykonywać bardzo dobrze, ponieważ masz wszelkie umiejętności, kompetencje, to jest ogólnie karta artysty, rzemieślnika, człowieka, który naprawdę bardzo dobrze wykonuje swoją pracę, jednakże za tą pracę jest źle, czy też nieodpowiednio wynagradzany. Także bardzo fajne miejsce pracy, bardzo dobry człowiek, bardzo dobry pracodawca, mądry, doświadczony szef, natomiast tutaj jest kompletnie przedstawiona potrzeba zawalczenia, wynegocjowania swojego wynagrodzenia i możecie to zrobić, tak? To nie jest tak, że ktoś Wam narzuci umowę, ok, Wy ją podpisujecie i tak dalej. Jest tutaj możliwość negocjacji i macie to zrobić. Macie zawalczyć po prostu o siebie, o kwotę, o swoje wynagrodzenie i tak dalej. Jest to bardzo wyraźnie tutaj zaznaczone, bo to będzie miało tutaj konsekwencje jak gdyby na najbliższe miesiące dla Was, tak? Jest to możliwe do załatwienia właśnie, kochani, w październiku. Co tutaj jeszcze? Dla strzelcy w ogóle bardzo dużo pracy, a bardzo dużo pracy, pracy takiej bezowocnej. Pokazują się tutaj jakieś, nie wiem, interesy, biznesy, rzeczy, które są uwarunkowane okolicznościami zewnętrznymi. Być może jest to jakieś, nie wiem, biznes, miejsce pracy, rzecz, którą się zajmujecie i ze względu tutaj na tą sytuację z koronawirusem, z tymi obłaszczeniami i tak dalej, a być może z tego względu po prostu, no, a jest kompletne zatrzymanie. Pokazuje się, iż Wasz biznes pomimo Waszych naprawdę bardzo dużych, konkretnych starań i tak dalej, no po prostu nie idzie do przodu. Myślę, że tutaj ten rozdział nie da się tego jak gdyby dalej pociągnąć, tak? Jest tutaj na pewno potrzeba i w ogóle pojawi się w październiku taki pomysł, tak? Zupełnie nowy początek własnej działalności gospodarczej, to jest dopiero pomysł, a pragnienie dokonania zmiany w swoim życiu, tak? Tutaj to, co robicie, to, co robiliście do tej pory, to już taka wasza postawa dosłownie niedojrzała. Ratujecie coś, co ratujecie tak naprawdę tonący okręt, którego uratować się nie da, tak? Tutaj pora po prostu odwrócić się w innym kierunku i podążać w kierunku swoich nowych pomysłów, nowych rzeczy, które Wam tutaj przyjdą, nasuną się i tak dalej. Tu jest też pokazana pomoc jakiejś kobiety, która jest bardzo emocjonalna, może to mama, może ktoś, kto jest Wam bardzo bliski, kobieta w karcie Królowej Pucharów, bardzo emocjonalna, a bardzo ciepła, bardzo uczuciowo nastawiona w kierunku Waszym. I ta kobieta Wam też tutaj jest w stanie jak gdyby pomóc. Tyle, kochane strzelce, jeśli chodzi o Waszą pracę.
Teraz tak, jeśli chodzi o pracę, finanse, jeśli chodzi o związki małżeńskie, związki partnerskie, pokazuje mi się tutaj kobieta spod znaku Strzelca, która jest w karcie kapłanki papieżycy, czyli ewidentnie jest czyjąś kochanką. A jest to związek, relacja, w której ona podąża tutaj po prostu od jakiegoś już dłuższego czasu, a podąża tak naprawdę po omacku. A spotyka się z tym mężczyzną, tworzy tutaj tą relację, natomiast tutaj jest taka walka wewnętrzna w samej tobie, droga pani. A pokazuje się, że gdzieś tutaj ta twoja moralność bardzo jest wystawiana na próbę. A z jednej strony spotykasz się z jakimś tutaj mężczyzną, ze swoim kochankiem, z drugiej strony masz tutaj taką rozterkę po prostu moralną, jeśli chodzi o twojego męża, jeśli chodzi o twoją rodzinę i tak dalej. Natomiast tutaj dosłownie początek października będzie taki czasem na zastanowienie się nad tym, tak, i definitywne wybranie jednej z dwóch opcji, tak, albo jeden, albo drugi mężczyzna. Dlaczego? Dlatego, iż ten październik będzie takim czasem, gdzie dosłownie twój mąż może dowiedzieć się o twoim romansie, tak, i to za pomocą osób trzecich, i to wywoła tutaj olbrzymi, po prostu olbrzymi konflikt w twoim domu. Bezpowrotnie, bezpowrotnie stracisz swoje małżeństwo, tak, decyzja twojego męża, jego moralność i tak dalej, tutaj będą po prostu bezdyskusyjne. Twój mąż w karcie papieża, czyli taka no, bardzo wysoka moralność, bardzo wysokie morale, brak wybaczenia i tak dalej. I karta rozwodu. W karcie sądu mówimy o rozwodzie, tak, idź rób co chcesz, idź swoją drogą, ja idę swoją. A to jest nawet rozwód bez orzekania o winie, takie za porozumieniem stron, tak jakby twój mąż powiedział, kończę to, nie chcę po prostu dalej tego kontynuować. A bardzo krótkie, bardzo rzeczowe decyzje z jego strony. Tutaj nie będzie odwrotu. Dlatego dla strzelcy, dla kobiet będących w związkach małżeńskich, takie właśnie ostrzeżenie tutaj od kart Tarota, tak? Ten mężczyzna, z którym Ty jesteś w tej relacji, tutaj relacji kochanków, tak? Nie... Zobaczmy jeszcze. To jest też ktoś, z kim tutaj utrzymujesz jakieś kontakty poprzez Messenger, internet, media społecznościowe i tak dalej, i tak dalej. A dla Ciebie to jest tak naprawdę, nie wiem, no, seks, przygoda, oderwanie się, poszukiwanie czegoś innego, oderwanie się od rutyny dnia codziennego i tak dalej. Nie ma tutaj jakiegoś związku takiego emocjonalnego w sumie, miłości, w sensie, że Ty jesteś zakochana w tym mężczyźnie, czy chcesz z nim budować jakąś przyszłość i on w stosunku do Ciebie również ma takie nastawienie, kompletnie luźny związek, kompletnie luźna relacja. Także Ty musisz tutaj w swoim sercu rozważyć, tak, I tutaj naprawdę zupełnie początek października jest takim czasem na podjęcie konkretnych działań, bo później będzie, tak jak tutaj pokazują karty, po prostu za późno. Także jeśli kogokolwiek z Was, kochane strzelce, dotyczy to czytanie, to proszę sobie tutaj to rozważyć w swoich sercach. Teraz tak, jeśli chodzi, kochani, o single spod znaku strzelca, nowa osoba, nowy człowiek, nowy początek. Ty się pokazujesz tutaj jako kobieta, jako osoba, która naprawdę jest gotowa na przyjęcie kogoś w końcu do swojego życia, na budowanie jakiejś normalnej, trwałej relacji. Jesteś gotowa do tego, aby być żoną, aby być matką, aby założyć rodzinę, tak? No, naprawdę, naprawdę jesteś osobą, która tutaj jest na to w pełni przygotowana i po prostu czeka na taką osobę w swoim życiu. Tutaj pokazuje się taka praca z Twojej strony, dosłownie praca z Twojej strony w kierunku jakiegoś mężczyzny, czyli Twoje starania, tak jakbyś Ty tutaj zabiegała o jakiegoś mężczyznę. Ktoś bardzo taki wesoły, ktoś, z kim fajnie się spędza czas i w ogóle, i w ogóle. Natomiast karty tutaj pokazują, iż tak naprawdę, no dosłownie, z tym mężczyzną fajnie spędza się czas. Natomiast jest to mężczyzna kompletnie niedojrzały emocjonalnie i jest to mężczyzna, tak, w karcie Pazia Buław, czyli ktoś, kto ma taką postawę roszczeniową w ogóle w stosunku do całego wszechświata, wszystko obligatoryjnie mu się należy. Facet jak dziecko, niedojrzały do związku, do relacji i tak dalej. Natomiast Ty masz tutaj w ogóle pragnienie dokonania zmiany w swoim życiu z tym mężczyzną przy tym mężczyźnie. To jest tak, jakbyś Ty się tutaj bardzo, bardzo starała o tą relację i o tą relację zabiegała. Natomiast zupełnie niepotrzebnie, tak? Bo z tej relacji absolutnie nic nie będzie. Ten mężczyzna za chwilę okaże się, że tak jak Ciebie traktuje na luzie, tak samo na luzie traktuje inne kobiety, inne koleżanki, a raczej dużo przygód, raczej dużo kobiet, a luźne życie, takie bez zobowiązań, tak to tutaj z jego strony wygląda. Natomiast nie przejmuj się tym, ponieważ tutaj pod koniec, dosłownie pod koniec października poznasz mężczyznę i to będzie mężczyzna, myślę, że starszy, dużo starszy od Ciebie, będzie znaczna różnica wieku. A ktoś, kto jest w karcie Króla Pentakli, zamożny, materialista, świetny biznesmen, często taki sobie pan przy kości, natomiast bardzo, bardzo konkretna osoba. Osoba, która wyjdzie do Ciebie z bardzo czystymi intencjami, partner z bardzo czystymi, tak, z bardzo czystymi intencjami. Facet niczego nie ukrywa, mówi otwarcie, czego oczekuje i ewidentnie to jest mężczyzna, który poszukuje żony, tak, partnerki stałej, takiej partnerki do życia, partnerki, z którą można założyć dom, rodzinę i tak dalej. I ktoś taki przyjdzie tutaj do Twojego życia pod koniec października. Masz szansę na to, aby zbudować z nim fajny związek, fajną relację i tego się trzymaj i w tym kierunku podążaj, bo to jest na pewno osoba, która jest wobec Ciebie szczera i jest to osoba godna na pewno uwagi i zastanowienia się. Także tego Tobie życzę, abyś znalazła tutaj miejsce i odpowiedź w swoim serduszku, czy tej osoby właśnie szukasz, czy właśnie jest to dla Ciebie Twój partner docelowy. Kochani, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Za chwileczkę jeszcze zrobię Wam oczywiście tutaj przesłanie, tak? A z tych kart proś, a będzie Wam, proś, a będzie Wam dane. Już je biorę do ręki. Przypominam talię. Ok. Strzelec, październik 2020. Proszę o przesłanie dla wszystkich osób spod znaku Strzelca, dla Waszego najwyższego dobra. Październik 2020. Bardzo śliskie te karty, wymykają mi się z dłoni. O, wypadła. Wypadła, więc ją, kochani, odczytamy. Wszyscy jesteśmy współtwórcami różnorodności wszechświata. Każda fizyczna istota na tej planecie jest Twoim partnerem we współtworzeniu. I jeśli zaakceptujesz to oraz będziesz wdzięczny za różnorodność przekonań i pragnień, wszystko, co masz, może się okazać szerszym, satysfakcjonującym i samospełniającym doświadczeniem. I tym pięknym przesłaniem ja Was dzisiaj, kochani, żegnam. Życzę Wam przecudownej jeszcze pogody, jak na chwilę obecną, przynajmniej na dzień dzisiejszy mam jeszcze tutaj piękną, złotą polską jesień. Ja Wam życzę dużo słońca w Waszych sercach, dużo miłości. Życzę Wam cudownych ludzi wokół siebie, uśmiechu na co dzień, powodów do tego uśmiechu w każdej chwili Waszego życia. Dziękuję Wam pięknie za spotkanie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.